Dobry. Halo, halo. Hejka widzowie. Dobra, to broni to, ale tego nic nie broni, nie? No tak, ee, to zagrajmy ruch taki. Obronię to, to... Chwila, czy jestem jakiś upo? Ty, przecież to było bronione przez konia. Aj, nie wiem. Sushi dopiero będę miał za pięćdziesiąt minut i nie zamawiałem sushi, tylko krewetek i mu adres podałem, bo prosił o adres. Nie wiem, czy ktoś mnie nie zdoksował właśnie. A co jak to jest jakiś widz z baseballem? Widzowie, to się nagrywa. Jak mnie ktoś teraz przyjdzie zabić, to powiedzcie mamie, że jej kocham, zgłoście to na policję i wyczyśćcie moją historię przeglądarki. <laughs> I tyle. Jest, mamy osiemset elo, widzowie. Wygraliśmy. Udało się, możemy świętować. osiemset elo w szachach. Wbite. Jak się... Eee! Dobra, whatever. To zaraz będę miał. <laughs> Jest. Widzowie. Dziękuję bardzo, Jasku. To teraz, panie Jaskulko, proszę zobaczyć, jak zadania masakruje. Gotowy? Pięć z rzędu zrobię, a jak nie, to robię dziesięć pompeczek. Czy się śmiejecie? Rozwalę te zadanie. To i atakuję mu wieżę, ale on wbije to i mi daje mata. Ale w teorii mogę uciec, ty niby. Zobaczmy. Nie wiem. Dobra, idę zrobić te pompeczki. Na jednej ręce niech będzie. Nie no, żartuję. Dobra, jest jakaś tam kara. Ale się zmachałem jak świnka morska przy jedzeniu sałaty. Dobra, gramy z bubnikiem. Dobra, G G. Rewanż. Wysocki, G G. Dobra, nie wiem, Wysocki to jest, ja nie wiem. Jeszcze jedna. O, o kurwa. To ta, tak muszę grać. No kurwa! <laughs> Dobra, Wysocki. Kiedyś ci łeb pokonam w te szachy. G G, dwa zero dla ciebie. Z wszystkimi przegrywam. Witamy w Lidze Kamienia? Co to jest kurwa Liga Kamienia? Mam pomysł.
A, poddaję. Dobra, go next. Pterodaktyla jakiegoś zagrałem? Co jest? <laughs> Jaki pterodaktyl? Hyper Accelerated Dragon Finchetto Pterodaktyl. <laughs> Patrzcie widzowie, jaką zakładam pułapkę. Podpierdalam konia. Chwila. O kurwa, chwila, myślałem, że Hetman jest tutaj. No to X D. A, pierdolę, dobra, to ci... O, kurde. A, podjebałem Hetmana. Jak mu zrobię tak, to on wbije. I ma okienko dla króla. Dlatego chcę mu tego konia, kurwa, wypędzić. Jebać, no kurwa, no dlaczego koń... Dlaczego nie mogłem mu konia wypędzić, no? Koń atakuje wszystkie niebieskie pola, no. A goniec jest na białym. Co ja mam zrobić na coś takiego? Powiedzcie mi, czemu on tak zagrał? Bo ja nie wiem. Chłop zna debiut przyspieszonego smoka, kurwa, sto wariantów i wiesz, to jest mój najgroźniejszy ruch i wymienia? To jakiś faker jest? To teraz mu hetmana atakuje. No i też muszę pamiętać, że te dwie figury mogą tutaj się czaić na to pole, ale one jest nieźle bronione. Hetman tutaj, wieża. Racja, jestem spoko. No i... O kurwa, chwila, co? Nie widziałem tego.
Spoko, to stało kilka ruchów.
Miałem dwie przeoczone wygrane.
Nie, ty miałeś dwadzieścia przeoczonych wygranych, tak mi się wydaje.
czternaście procent dokładności. We dwójkę zagraliśmy.
Poczekaj, idę zobaczyć to, bo nie wierzę, że masz czternaście dokładności. No faktycznie. Takiej partii to jeszcze w swoim życiu, przysięgam, nie widziałem. <laughs>
Ja mogę się wymienić hetmanami, mam plus trzy. Chłop oczywiście kolejny ruch hetmanem zrobił, bo to jest super partia na wysokim poziomie. Super się w niej bawię. Napiszę mu coś. You are hetman one trick pony or what? A, mogłem wbić to, by the way, koniem. G G, Magnus Carlsen. A, podjebałem przez przypadek. Dobra, poddaję. Ja kończę na dzisiaj. Nie mam siły, nie mam chęci, nie mam humoru. Mam na dzisiaj dość, nie chcę myśleć o szachach.
Yy, Zaskoczyłeś mnie, ale słuchaj, bardzo dobrze było. Widzimy się jutro.
Było chujowo.
Wiesz co, coś ci pokażę, dobra?
Już wystartowałem.
No dobra, to graj.
Dobra, ale bardzo tryharduję. Oglądaj partyjkę.
No dobra.
Dobra, poddaję. A, broni. Żartowałem.
Taki był plan od początku. Widziałem, że hetman wisi, ale wolałem tutaj od razu przygotować mata. A wy tego nie widzicie, widzowie, bo nie pojmujecie mojego geniuszu. Miałem jakiś plan, widzowie, miałem jakiś fajny plan i kurwa masakra. Kurwa, co to ma być? No ja pierdolę. Kurde, wiecie co? Ja nie wiem, czy chcę wam takie szachy dostarczać. Ja jestem stiltowany.
Zanurzają się w barwnych kielichach, to łąka aż pulsuje.
Ale macik ładny, widzowie. Takiego to chyba nigdy nie, nie, nie miałem.
Cała.
Halo?
Halo?
No siema. Jaki ty masz elo?
Siema. Zerowe, ja jestem początkującym graczem dopiero w szachy.
I chcesz ze mną zagrać?
No, chcę zobaczyć, na jakim poziomie jesteś i czy mnie rozkurwisz.
A znasz podstawy chociaż?
No to się okaże.
Jak będziesz mnie jebał z palcem, no to smurfik. Nie, nigdy nie dawaj konia na bandę.
Ale graj, graj.
No dobra, dobra.
<laughs> Sobie porobisz, czy jakiś ruch ci się opłaca, tak?
<laughs> Tak, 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 tak. No dokładnie tak jak mówisz.
A, okej. No ja się nie znam na szachach.
Na razie grasz nietragicznie, dwa słabe ruchy zrobiłeś. Tak moimi oczami, więc jest git. Yy, myślę nad ruchem, więc... Nie wyjebało mi żadne ego, kurde, gamonie sztatu. Yy, dobre zagranie teraz dałeś, bo mi zablokowałeś yy, gońca. To było mega spoko, jak coś. Yy,
<laughs>
z czego się śmiejesz?
Nie no nic, patrzę na ten czat. <laughs> Wszyscy X D piszą, nie wiem, czy ty mnie trolujesz, czy serio zrobiłem dobry ruch, kurwa.
No to był okej ruch, no bo jak ci...
<laughs>
No, a co się stanie, jak ci zbiję tego piona gońcem? No będziesz mógł go zbić pionkiem, nie?
No tak, tak, kumam, kumam.
Dobra. Chcesz jeszcze raz?
No mogę, no.
Dobra, jestem ciekaw, co zrobisz, jak zagram taki ruch.
Szczerze?
No, co myślisz?
To bym, szczerze to bym zrobił tylko tak. Nie wiem, czy to jest dobre, ale albo pójść w lewo, bo byś mi... Ws...
<laughs> Dobra, trochę świnia ze mnie, ja tego piona ci podstawiłem, mogłeś go zbić po prostu, wiesz?
Nie wiem, czy to jest dobre. Tak?
Tak.
Okej. Ty, a, ale nie, no dobra. Okej. Okay. Kurwa! Remis! Czego? Pat! Poprzez pata! <laughs> Zagram tak. Ale ja zjebałem teraz tu, w sumie.
To się nazywa Szewczyk i to jest najbardziej cringe debiut dla amatorów.
Zróbmy to tak.
Kurwa. Dobra, dobry jesteś jednak.
Dobra, czekaj, przerwijmy tą partię, ci coś pokażę. Jak będziesz grał w szachy, to ten szewczyk, to co ja teraz ci zrobiłem dwa razy, nie?
No. Bo ty wychodzisz po prostu tym pionkiem z tego.
Tak, tak, tak.
Wycho...
Zaraz ci wytłumaczę.
Dobra, już... Dobra, ale już wiem, jaka jest kontra chyba na to.
Nie, nie, nie będziesz wiedział. Ziemniaczek, sześć fryteczek. Yy, kurwa, chwila. Muszę cię nauczyć, yy, jak to bronić. No na, na streamie, na streamie.
No, no, oglądam. No dobra, no, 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 no.
No to robisz ten ruch, tak? Nie? Żeby odblokować sobie hetmana i gońca, nie?
No.
Ale nie graj tego, nie ucz się tak grać w szachy.
No.
No i t- zawsze jest odpowiedź, tak?
No.
To samo, nie? Na low elo zaczyna się szewczyk, tak się zaczyna, nie? I wtedy ty grasz, yy, bronisz to, tak? Nie? Jak, jak gram tak, czekaj, nie, chwila, bo ja jestem amator nauczyciel, chwila.
No.
Robię ruch taki, ty robisz ruch taki, ja robię ruch taki. Mm. Dobrze mu pokazuję? Nie, nie, zapomniałem.
<laughs>
Taki ruch robisz, nie?
No. No nie, ja bym sobie na przykład wyszedł tym pionkiem od wieży do ciebie.
No i patrz, na przykład tu bije to jest szach, a później y, robisz coś tam, nie wiem, uciekasz, blokujesz tak, a ja robię tak na przykład. To jest jeden z wariantów. Teraz pokażę ci jeszcze. Ja sobie zagram teraz ruch taki, czyli już ci atakuję to, konia.
No dobra, ale ja, ale ja hetmana mogę.
Nie, hetmanem nie wychodzisz. Co robisz w tej sytuacji? Atakuję ci tak samo, tutaj wygrywam w jednym ruchu tutaj.
Bo ty możesz...
Hetmanem jak wiadę. <laughs> Debilu czy idiotę. Widzowie, proszę nie szkalujcie. Próbuję go nauczyć.
No ja sobie, ja sobie wyjdę yy, koniem.
Jak koniem? Gdzie koniem wyjdziesz? Którym? Tym?
No tym.
No, ale jak wyjdziesz tu, to bije i jest przegrana. Zrobiłeś ten ruch jak graliśmy.
No dobra, no to ja zro... No dobra, no to ja wychodzę teraz sobie hetmanem.
To jest okej ruch, nie? Ale najlepiej nie ruszać hetmana, żeby bronić, tylko najlepiej jest zdusić mojego hetmana. Wiesz o co chodzi? Grasz tego pionka i jeśli nie mogę ci zbić, nie?
No, no to mówiłem, no.
No, no to teraz ja gram hetmana tu i tak zrobiłem wcześniej. Nie grasz pionka? Jak to nie? No ale wtedy on gra konia tu.
Nie no, co to, co ty gadasz, to jest bez, bez sensu chyba.
Ty nie, troll... Do, dobra, zintowałem. Dobra, nie uczę cię, stary, ja... <laughs> Dobra.
<laughs>
Ja troluję. Dobra, przepraszam, przepraszam, że podjąłem się. Nie, coś jest nie tak, ja po prostu... Dobrze mówiłeś teraz? Drewniak mówi, że dobrze mówiłem. No dobrze powiedziałem.
Ale jak? Jak ja... No nie wiem.
A można jeszcze tego szewczyka jakoś dusić? Dobra, kolejny ruch, który ja mogę zrobić, to marsz tym pionem, tak? Tym, widzowie? To, co w- w- mogę ci przekazać, co wiem, że będzie dobre, to ci mogę przekazać. Bo ja nie jestem dobry w szachy, ale no coś tam pamiętam.
O.
Dobra.
No, no.
Zazwyczaj za- zaczynasz od E, tak? Ja będę grał losowe ruchy, tak?
Widzisz? Takie coś?
No, kwadrat jakiś.
Oczywiście przeciwnik nie pozwoli ci raczej na zbudowanie czegoś takiego.
To jak to się nazywa?
Się nic nie nazywa, po prostu twoim zadaniem jest wyprowadzenie figur. Najpierw konie, później gońce, robisz roszadę, rozumiesz? Re- dajmy rewanż, żebym miał białe.
A czemu?
Bo będę ci chciał szewczyka zrobić, czyli bardzo często opening nobów.
No nie, ja, ja właśnie chciałem ci zrobić szewczyka.
Nie, bo ty nie, ty nie możesz tego grać.
Teraz.
No to w sumie...
A czego nie mogę? No chciałem cię zaatakować szewczykiem, bo mnie nauczyłeś.
Bart... Ja...
<laughs>
Ale ja chciałem, żebyś umiał się przed nim obronić, a nie żebyś go grał.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, gramy, gramy. Ja gram szewczyka teraz normalnie. A chociaż pokuszę się o to.
Czemu mi nie wziąłeś hetmana?
No bo jakbym ci zbił hetmana i tak byś mi zbił tego, a ja w tym momencie ci robię tak i kurwa nie masz ruchu. Czy nie? To było dobre, czy nie? Tak nie do końca. Bo ja teraz sobie ucieknę.
No co ci ten ruch gońcem dał?
No zaraz ci pokażę. Okej. Co to?
No przegrałeś już.
Mat.
Ta. Chwila, czy jestem, widzowie, upo? Żeby mu pata nie dał. <clears throat> Kocham te szachy. <laughs>
O kurwa. Ale zjebałem to.
No, uczyłem cię, jak się obronić przed tym gównem, zwanym szewczykiem.
Dobra, ale ja myślałem, że w sumie odpuściłeś już to, a teraz... Nie, dobra, dobra, dobra.
Do, do, ja pierdzielę normalnie jak déjà vu. Ja też tak miałem, jak się uczyłem.
No bo ty zrobiłeś, wycofałeś się i mówię, a.
Tak! Ja też tak, stary, ja przegrałem tak z dziesięć partii w ten sposób, jak ty teraz. Szybko poszło. Życzę wam miłego wieczoru. Fajnie, że oglądacie ten mój rozwój szachowy. Co prawda chodzę w gumiakach po bagnie, ale idę przed siebie. Cieszę się, że wam się też content podoba. Trzymajcie się. Ziemniak dla was wszystkich, pieczony poznański. Dobranoc.